Dzień dobry, witam Was, kochane lwy, na czytaniu miesięcznym na listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zapraszam do czytania ogólnego. Wiadomo, że jest ono ogólne, dlatego nie z każdym rezonuje w pełni. Czasami częściowo, czasami w ogóle, dlatego zachęcam zawsze, żeby spojrzeć na swój ascendent. Może tam coś ciekawego dla Was będzie. Może znak, znak, którym jest księżyc w Waszym horoskopie urodzeniowym. Także jest wiele możliwości, można sobie podopowiadać jeszcze w, w innych filmach. A teraz jakby przystępujemy do czytania. Czytanie na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla osób spod znaku lwa. Początek miesiąca, środek miesiąca i końcówka wieży. No tutaj do, takie wejście jakby w ten miesiąc listopad jest pełne nadziei, jakichś takich pozytywnych, a, pozytywnego na, e, takiego nastawienia, zadowolenia ogólnego, a, że czujemy się pewni siebie, e, jakby doceniamy to, co mamy. E, jest to taka też energia, że chcemy błyszczeć, chcemy być zauważeni. W połowie miesiąca przychodzi jakaś, jakaś wiadomość, tak? Jakaś taka niespodzianka. A, y, y, ponieważ tutaj pojawił się paź mieczy, w tej talii y, księżniczka, e, przepraszam, nie mieczy, tylko pucharów, księżniczka pucharów. E, to jest taka wiadomość, coś miłego, jakiś prezencik, jakaś drobna rzecz, która, która Was może ucieszyć. Natomiast nie rozumiem, bo tutaj jest na końcówce miesiąca jest wieża, czyli jest jakaś taka, a, coś runie, coś się zmieni, a, coś już nie będzie takie same, ale ja sobie dopowiem jedną kartę. Aha, tutaj związane ze współpracą jakąś, <clears throat> albo w pracy. Coś tutaj, um, coś tu może być z tym związane. Zobaczymy w dalszym czytaniu, na pewno to wyjdzie. Teraz na finanse dla lwów. Poproszę trzy karty na finanse dla lwów. Lecą te karty, coś. Zaraz je tutaj Proszę kartę na finanse dla osób urodzonych pod znakiem lwa. Na listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jakie będą finanse? No właśnie, tutaj się pokrywa jakby ta, ta, są jakieś oczekiwania, coś jest, coś nowego, wspaniałego. Środek miesiąca jest piątka mieczy w finansach i sprawiedliwość. No, nadal do końca się to tak nie wyjaśniła ta wieża, ale ja widzę to tak. Początek miesiąca właśnie wchodzicie w nową energią, z, z nowymi pozytywnymi intencjami. Będziecie gotowi jakby, jakby takiej walki wewnętrznej, może ze sobą, żeby, żeby tutaj ewentualnie z jakąś konkurencją. Ale tu bardziej chodzi o finanse, więc tu mi się wydaje, że, że będziecie walczyć ze sobą, żeby może za dużo nie wydać, e, za szybko, e, bo będą jakieś, pojawią się jakieś wydatki. I tu końcówka miesiąca sprawiedliwość, więc to może być coś e, z sądu, jakieś opłaty, czy, czy jakieś, e, jakieś sprawy, które będą zasądzone, być może jakiś zwrot wam pieniędzy, jakiś, jakiś taki wyrok, który wpływ, jakby wpłynie na waszą, na waszą sytuację finansową. Zaraz zobaczymy jeszcze pracę, bo mówię, na razie się to wszystko tak mało klaruje, ale jeszcze to nie, nie znaczy, że to już nie będziemy wiedzieć nic do końca. Zaraz zobaczymy teraz na pracę. Proszę, trzy karty dla lwa. A tutaj w pracy jakieś takie zmartwienia, jakieś takie przeciążenia. Tu jest sprawa, wygląda tak, że w pracy będziecie już po prostu no jakby jakieś problemy w pracy wam nie będą dawały spać, tak? Czyli będzie to energia taka, takich zmartwień, takich jakichś, już później to już chyba sami będziecie tam tworzyć te, te, te myśli, które was będą dręczyć, jakieś problemy drobne. I w połowie miesiąca będziecie starali się wytrwać mimo wszystko w tej pracy na, na tym stanowisku. Będziecie po prostu stali jakby twardo na nogach i jakby Starali się po prostu ciągnąć to dalej, tak? Nawet jeżeli będzie ciężko, nawet jeżeli jakaś konkurencja Wam będzie deptać po piętach, to nie odpuścicie. I koniec miesiąca jest, jest cesarz na końcówce miesiąca. Cesarz jakby oznacza jakieś struktury, jakieś, jakieś po prostu zobowiązania, jakieś taką, taką instytucjonalność, tak? Tutaj być może też będzie jakaś rozmowa z szefem. Tu jakby odegra to jakąś taką bardzo ważną rolę na końcówce miesiąca. Że ta wieża, sprawiedliwość i cesarz może oznaczać właśnie jakieś spory prawne, tak? Może być to też z szefem, może powiecie, że jesteście zbyt przeciążeni, że, że wasza praca jakby nie jest doceniana w pełni i tu jakby takie poważne rozmowy mogą być, tak? Ja jeszcze może dopowiem jedną kartę. Tak, bo tutaj odkryjecie, że ktoś, ktoś pod wami kopał do, dołki i tutaj jakieś oszustwo wyjdzie na jaw, tak? I wszystko jakby tutaj y, będziecie z szefem o tym rozmawiać. Zaraz zobaczmy teraz na uczucia, sprawy uczuciowe dla lwów. Związki, uczucia dla lwów na miesiąc listopad. No takich lekkich energii nie macie. <laughs> Na początku miesiąca będzie jakiś taki, taka energia, jakiś ploteczek, o coś o waszym związku, być może sami będziecie jakieś szukać informacji, śledzić jakoś partnera, nie wiem, tak mi tu przyszło do głowy, a może po prostu ta energia dziecka jakby tu będzie u was jakby skupiać uwagę na was, bo ja tu nie widzę jakichś takich złych totalnie kart, tylko po prostu tu będzie coś wam zakłócać ten, ten wasz spokój, to, to, tą taką, no jakąś taką wewnętrzną harmonię. Być może to będzie związane z, z dzieckiem waszym, prawdopodobnie to z córką.
Ale niekoniecznie. Będą jakieś sprawy do pozałatwiania, więc jakby oddalicie się może od partnera, bo będziecie bardziej zaoferowani a, tam. Tutaj widzę, że w, w połowie miesiąca jakby jest powrót do, do tej stabilizacji, do tego, no, będą jakieś rozliczenia między wami, może sobie wyjaśnicie jakieś sprawy e, i końcówka miesiąca jest w takim przeciążeniu, ale wydaje mi się, że to przeciążenie jest związane właśnie z pracą, tak? Czyli będziecie po prostu zmęczeni i, i jakby to też jakby odbije się na waszej relacji. Zobaczmy, z jaką energią lew wchodzi w grudzień. Zobaczymy, jak to wszystko się tutaj zakończy. No właśnie, nowe początki jest tak, kupiec, rycerz buław i Six Cups, czyli szóstka kielichów. To mi wychodzi tak, że czy wy nie będziecie chcieli zmienić pracy albo e, zmienić coś e, w, w tej pracy, w której jesteście. Bo tutaj są jakieś nowe początki, są to związane z jakimś takim wyzwaniem, zapalicie się do czegoś, będziecie mieli dużo energii jakby w tym, żeby, żeby to pociągnąć dalej. Będzie to jakaś sprawa związana z przeszłością, czyli może będziecie chcieli wrócić do e, jakiegoś e, m, takiego zak- e, może i, e, zakładu pracy, może do instytucji, w której wcześniej pracowaliście. Ewentualnie ktoś z przeszłości Wam coś zapro- zaproponuje bardzo takiego fajnego. E, więc ta energia początku grudnia już jest taka lepsza. Wychodzicie z tych przeciążeń, macie jakieś nowe pomysły na siebie e, i jakby tutaj wsparcie też będzie o, od osób z przeszłości, tak? Albo z dzieciństwa. E, coś takiego tutaj fajnego. Także się nie martwcie tą wieżą, nie będzie jakiejś tam tragedii. Mogą być jakieś takie w Was zachodzić zmiany, że będziecie chcieli coś po prostu zburzyć i jakby na nowo postawić. Bo to, co do tej pory jakby tutaj wydawaliście światu, to jakby świat nie doceniał tego, tak? Tu szczególnie chodzi o pracę, że ta praca jakby Was trochę przytłacza. Um, i tutaj jakby ta, ta energia rzeczywiście taka jest, że, że mówi o tym, o tej, o tych zmianach. Dobrze, to teraz dla Was jeszcze dopowiedzenie z Z wyroczni Nostradamusa. Bardzo taki fajny dla... Poproszę jedną kartę dla lwów na listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Klucz. Poproszę jedną kartę z wyroczni Archanioła Gabriela, co ma do przekazania na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co dla lwów. Jedną kartę z wyroczni Twoje Światło. Proszę jedną kartę dla lwów na miesiąc październik, e, listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co mnie ten październik? O kurczę. Podobną kartę. Je, jedno z, z czytań właśnie też taką samą kartę miała. <clears throat> Zaczniemy od wyroczni Nostradamusa. Tu jest karta klucz, numer szesnaście. Jest to taka karta, która mówi o jakiejś, że jeżeli otwierasz nowe drzwi, dużo nowych jakichś możliwości, jakby podwyższenie twojej jakości życia, jakby do ciebie, do ciebie ma dostęp, tak? Czyli jakby dobra fortuna, dobre, dobre jakieś sprawy, coś ci o nowe, nowe możliwości, które, które są zakończone jakby powodzeniem, tak? Więc być może podejmiecie rzeczywiście tą decyzję taką bardzo a, przełomową, ale to będzie na, dla Was na dobre, tak? Tutaj tak, taka wskazówka jest od, od tej wyroczni. Wydaje mi się, że właśnie chodzi o pracę tutaj. E, następna karta to jest Pozwól sobie otrzymywać. I to jest karta e, e, mówiąca o tym, żeby otworzyć się na otrzymywanie. Na otrzymywanie pomocy od innych, na otrzymanie błogosławieństw od Boga, e, na, e, na to, że, że Twoje modlitwy w końcu zostaną wysłuchane. E, więc jakby otrzymasz, e, otrzymasz takie prowadzenie i wzmocnienie, więc no tutaj jakby wszystko kieruje ku nowemu Was.
A tutaj jest um, karta, która mówi zaufaj niepokojowi. Co ona oznacza? Czasami, bo tutaj też mieliście te niepokoje właśnie w pracy. Czasami pewne takie niepokoje są w nas. My to tak tłumimy, odstawiamy na bok, nie interesujemy się tym, staramy się to ignorować, a to jednak wymaga jakby przyjrzenia się tej sprawy. Być może w tej pracy nie jesteście szczęśliwi, tak? Albo coś w tej pracy nie funkcjonuje tak, jak powinno i zdecydujecie się, żeby jakieś tam zmiany przeprowadzić, ewentualnie w ogóle zmienić pracę. I jakby zastanowicie się wewnętrznie, co jest dla Was dobre, co ten niepokój, skąd on pochodzi, jakie jest źródło tego problemu, to uda Wam się to wyjaśnić i się go pozbyć. Po prostu. Więc życzę Wam jakby w eksplorowaniu swojego wnętrza, żebyście doszli do, do takiego momentu, w którym uwolnicie się od tych lęków, ale w sposób taki konstruktywny. Nie schowacie go gdzieś tam głęboko, tylko po prostu go naświetlicie, zrozumiecie, wybaczycie i po prostu uwolnicie się od tego. Dziękuję Wam za czytanie na listopad. Myślę, że warto czasami też sięgnąć po czytanie indywidualne, więc zapraszam wszystkich chętnych na czytanie indywidualne, na roczne jakieś horoskopy takie tarotowe, numerologiczno-tarotowe na nowy rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Oprócz tego prywatne takie pytania, na przykład takie godzinne albo na daną sferę życia. Najlepiej kontaktować się przez maila, ja wtedy, jeżeli będzie, będzie taka ochota, no to wtedy podam numer telefonu i możecie do mnie wtedy zadzwonić. No, najchętniej to jednak jest najlepsze przez telefon rozmowa, bo można pewne rzeczy do, dopowiedzieć, bo w filmie takim prywatnym to oczywiście mogę wszystko na, nagrać, ale to już nie ma możliwości jakby w trakcie sprawdzenia tych energii. E, I, i tak samo jest z czytaniami na jedną sferę życia. E, przesłania anielskie też robię, e, odpowiadam mailowo, jeżeli ktoś by chciał na daną chwilę przesłanie anielskie. Są bardzo takie trafne. Dużo osób było zadowolonych jakby z tego i często jakby też mam zamawiane te, te, te czytania. Myślę, że tutaj to czytanie na rok to jednak trzeba się spieszyć, bo troszeczkę będzie mało czasu, później wszyscy będą chcieli się zapoznać z tymi czytaniami. Dziękuję Wam i do usłyszenia. Pa, pa!